Tak.
To sobie nie wiem, nawet weź, połóż krążek na podłodze, gdzie ta ławka ma być, ja bym sobie później ją wysłał, to będzie wpychał.
No, jeden ch... wiesz co, to...
Jak, jak ci nie przeszkadza, to okej.
Ten, to lekki skos jest, nie?
Ja ci chciałem, ja ci chciałem zrobić dobrze.
Ja tu dawka już będzie. Nie, no jak zawsze.
Nikt nie widzi.
O fuck, pierdolę, mi się nie da was słuchać w ogóle.
Co ty gadasz?
To załóż słuchawki, nie słuchaj.
Nie drzemy się.
Ujebany Smith.
Katastrofa.
Te. Wieża, wierzę ci super seria? Koz kozaków?
Co?
Ciebie?
Ten nie super, tylko wiesz, tylko ten, nie, na tak, mega.
Mega.
Będzie, będzie, będzie skos.
I co?
No i to.
Leciutko.
I chuj.
Ale widać... Tak jest.
Pan doktor.
Prawie.
No, tutaj se Konrad nagrywa serię wyciskania.
Efekty dźwiękowe.
<laughs> O, o Boże.
Tak. Kurczę, Konrad cały, po, cały podziarany, jakby dwadzieścia pięć lat siedział, a on nawet, mu, nawet muchy by nie skrzywdził.
A ma lat piętnaście.
Nagraj mu za uchem, czy ma jakąś kropkę.
Jak tam, panie doktorze?
Żyć nie może.
<laughs> Hubercik, masażysta, rehabilitant.
Tak, siebie rehabilituję.
Jaka kontuzja ostatnio była u ciebie?
Uszkodzony kręgosłup.
No ale co, dzisiaj już dwieście kilo w ciągu mogłoby pójść po kontuzji.
Ja mam pomysł, Konrad.
dwieście funtów, dwieście funtów.
dwieście funtów.
Tak, tak, był zapas.
Trzeba na, nagrać ten. Trzeba nagrać time, timelapsem jego następną serię, co robi te kozaki.
O kurwa, tak, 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 to już ten, będę, będę miał.
To będzie, to będzie trwało dwie, dwie minuty.
No, dobra, weź mi z filmu, jak sobie robię martwy ciąg.
Ja tylko taką serię teraz będę robił.
Dawaj, dawaj.
Kurwa, szkoda, że Kononowicz nie żyje, bo redaktor mógł jak
Później nie będzie się dało zmontować, bo filmik waży pięć giga.
Odsuń se sztangę jak chcesz.
Ej, tyle samo mamy, mogę sobie wybrać sztangę teraz, którą robić.
No, dawaj, rób na tym elejko.
Robię raz na tym, raz na tym.
<laughs> Dawaj.
To jest, wiesz, co cięższe, bo plastik jest lżejszy od metalu, tak?
Po, porównanie będzie.
No. Mam trzy zrobić, to zrobię dwa i tam jeden.
Kurczę, metal cięższy.
Jakie odczucia?
Metal cięższy i sztanga inna. Już miałem rozgrzane dłońmi, swoimi to było dobrze. A tutaj do zimnego metalu złapać, no to tak.
Wiesz, coś kryjesz.
No leci. Techniawa. Potężny Hubert. No i jazda. E, no lekkie to dla niego nic nie waży.
Spuchła klata chuj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze, Kyriakos Gryzli naszej siłowni.
Jestem legendą na tej siłowni, tak.
Od którego roku, Hubert, trenujesz?
Kurczę, od urodzenia.
Nie no, tak mniej więcej. Który? siedemnasty rok, szesnasty? Czy piętnasty?
No, na tęczy tak z przerwami od osiemnastego.
No to elegancko.
Tak, jestem dinozaurem.
Jakie masz najlepsze tytuły? Co osiągnąłeś najwięcej?
Najlepszy chłopak.
O, Hubert, to jest to.
Mój, mój.
Najlepszy chłopak pod słońcem.
Jego, jego.
Mój, mój chłopak.
Dobrze, dobrze. Ty, Konrad, co teraz robisz?
Wy, wykrok boczny, tak, tak zwany.
Kurczę, jakieś, jakieś wymy...
Wykrok, wykrok boczny.
Wy, wymy...
Ciężko mu to przez gardło prze...
Jakieś ćwiczenia po prostu zwariowane, no ale zaraz też nagramy, zobaczymy, co to będzie. O, Hubercik koszulę źle założył na lewą stronę.
O, na lewą to... A ten ci panuje, o!
O, jak, jak trzeba, jak trzeba.
Tutaj lustro po prostu największych kozaków, Michałek coś tu robi, jakieś ćwiczenia.
Którego nawet w planie nie ma?
W planie nie ma, oszukuje, wymyśla sobie nowe ćwiczenia, no ale dlatego nie ma efektów, no bo dodaje jakieś bez sensu rzeczy, a to trzeba zrobić. Jedno powtórzenie to jedno, a nie wydziwianie.
Dobra, chuj.
No tutaj Konrad robi takie ćwiczonka.
To chwilę potrwa.
Bo ci braknie pamięci w telefonie tam jak.
Odpal ten timelapse czy, czy coś, bo kur...
Ej, ja to mam pamięci dużo. Ja mam dużo, dużo.
Fajne. Jestem.
Ja już sobie zdążyłem rozebrać sztangę, a tutaj Konrad dalej, dalej to robi, walczy.
Walczę, walczę.
To jest, nie wiem, cardio jakieś czy co?
Tak.
Elegancko, no Michałek tutaj też robi.
I sto.
No.
Na stronę.
Konrad zrobił sto na stronę, ja już zdążyłem się rozgrzać, rozebrać sztangę.
Na stronę.
Tutaj inni trening kończą. Bartosz robi jakąś konstrukcję ciekawą.
Trzeba dołożyć ciężaru.
Pięćdziesiątki, największe hantle, a i tak za mało dla naszych chłopaków.
A, tak. sto trzy.
sto trzy, Konrad dalej ciśnie. Hubert
Ja nie dowierzam w to, co
sto trzy.
nie dowierza, co tu się dzieje.
widzę. Ja nie wierzę. Ja nie wierzę.
No dobrze, Konrad.
sto pięć.
sto pięć, dobrze.
sto dziesięć chcę dobić.
Dobra, zrób sto dwanaście.
Do od razu sto dwadzieścia.
Spoko.
Ja bym na sześćdziesięciu skończył. Dla zasady.
No i to ćwiczenie...
No.
To ćwiczenie daje plus sto kilo na przysiad.
Tak, plus ten, sto, sto repów chyba.
<laughs> No tak. Na podzwykły przysiad to jest mega dobre.
sto dziesięć?
Na kolejnym treningu zrobię na
Dobre.
Chyba.
rękę.
Nie, nie wiem już, to na fi-, filmie co policzycie.
<laughs> Tak, będziemy liczyli.
Dobra, sto dwanaście chyba, ale już nie jestem pewien, to jeszcze po jednym zrobię.
Co?
No.
Idziemy dalej.
No kurwa. Tak się interesuje chyba.
Przykro mi.
Z pauzą dla widzów.
Z pauzą, okej.
<laughs> Uh.
To zaraz pompki do odcinka.
Jakie kolejne ćwiczenie wariackie?
Ja już skończyłem.
Już koniec. No i dobrze, zrobił sto, sto dwanaście i do domu.
<laughs> Tak, no i do domu.
A ty, Bartosz?
A ja tutaj Bułgara szykuję pod...
Bugara na krześle.
Tak.
Kurwa, ty.
Hubercik Semacha. Dobrze, pięknie. Mistrzostwa Polski w trójboju siłowym Katowice.
Tak.
Dobra, weź y, kamerę, bo ja sobie będę robił teraz i włożyć jeszcze.
No i mnie nie nagrał. Ten, jak człowiek z spinem. No, dzisiaj. Ale to...
O, Konrad się rozbiera. Proszę pokazać jego dziarę, jaką ma dobrze zrobioną.
Nie, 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 tego nie, tego nie jeszcze.
Poznaj...
Dziarę jeszcze nie.
Po znajomości.
Skończona nie jest. Jeszcze.
Chociaż ja powiem tylko tyle, że jedną łuskę to ja robiłem. Mam tu swój wkład, mam wkład w dziarę. Dobrze, dziesięć razy ma być. I zobaczymy, jak pójdzie. dziewięćdziesiąt dwa i pół, leci, le, leciutko. Dobrze. Trzeba zrobić stówę na sto kiedyś. To byłby challenge, stuwa na sto.
Tak, prawda.
Nie no, ale na sto nie wiem ile dałbym radę. Z siedemdziesiąt może by poszła.
Tak, tak, też.
No wiadomo, tutaj w tęczy to wszyscy mają jeden rodzaj koszulek, czyli z mistrzostw. Tutaj Bartosz ma koszuleczkę, Hubert dokładnie taka sama.
Dobra, już ci ubiorę. Już, już, czekaj. Same mistrze.
Tutaj Konrad
O, no, no.
tak samo mistrz Polski, czerwona, czerwona koszulka.
Chuj.
Tak, koszulka lidera.
Jest ktoś tu jeszcze na siłę? Nie, poszedł Michałek.
Jest tam coś z tyłu, w sumie nic nie ma.
Nie ma, nie ma, nie są wielkie plecy tylko.
Przykro mi.
O.
Wiesz co, setówkę to, to ja bym rano, rano czy więcej niż ty wycisnął.
Ja mam Gold Gym od Arnolda Schwarzeneggera oczywiście.
No i tak.
I wytłumacz w trzech słowach, czym jest trójbój siłowy.
Piętnastki. Czynił sobie zdrowia.
<laughs> Za dużo.
Tak to było.
Ale zrolował.
Kolejne bardzo dobre ćwiczonko. Bartosz tutaj wie, co robić.
Trzeba trenować kręgosłup w każdej płaszczyźnie.
Dobra, weź e, telefon mnie nagra.
Skończ, skończ pier. I nagrywaj.
Nie, dobrze, dobrze. Tutaj nagram chwilę. Mareczki jakieś lekko. Ale lekkie! No! To jest normalna siłownia, można sobie krzyknąć, ale lekkie, powydzierać się, nikt nie ma spiny.
Nie,
Jak na siłowni u pana Karola Małeckiego.
nie trzeba się z nikim bić.
No nie trzeba się bić, no u nas to nie ma afery. Każdy jest mega silny, każdy sobie trenuje po wariacku. I nie ma jakiegoś spięcia od innych. I tak jak na innych siłowniach, poszedłem gdzieś na endorfinę, to by mnie w kajdankach wyprowadzali po dziesięciu minutach. Na zdrowicie chyba pięć minut bym nie wytrzymał z moim zachowaniem. O, dlatego wybrałem tęczę z Społem Kielce. Legendarny klub, legendarny. Tutaj są takie też różnego rodzaju nasze trofea, które sobie poukładali. Tutaj na przykład Mistrzostwa Polski, które były siłą klasycznym, klasyfikacja drużynowa mężczyzn. Trzecie miejsce drużynowo. O, tu młodzieżowo. Ostatnie zawody, jak jeszcze byłem juniorem. Udało się drużynowo drugie miejsce zdobyć. To było w Będzinie? No chyba. A nie, wtedy na asekuracji byłem. Wtedy na asekuracji z ekipą byliśmy. I tutaj takie trofeum to jest bodajże moje. Wielobój siłowy na starożytnej siłowni, już nieistniejącej u Rafała Sękowskiego, którego serdecznie pozdrawiam, na ulicy Prostej. Tu chyba nawet jest jeszcze z tych zawodów ta zdjęcie, podsumowanie. Tutaj zawodnicy.
Dobra.
Hubert Jasiński trenuje do dzisiaj. Tutaj reszta prawie już nikt nie trenuje. Stara ekipa i oczywiście Mariusz Pudzianowski kalendarze. Co roku staraliśmy się kupować z autografem.
Na razie.
Trzymajcie się.
Zakończenie vlogu właśnie po treningu. Dzisiaj były martwe ciągi. Tam początek trochę nagrałem. No i oczywiście wpadliśmy na pomysł, że vloga będziemy nagrywali od połowy, jak już wszyscy byli w połowie treningu, więc to jest tylko mały wycinek tego, co się u nas tam w klubie dzieje. Nie wszystkich chłopaków nagrałem, bo już część poszła. Zaczynamy trenować najczęściej z samego rana od godziny, nie wiem, siódma trzydzieści może. No ale to jest taki mały przedsmak, taki aperitif przed tym, co będzie. Pierwszego vloga będę dzisiaj montował w wolnej chwili, bo chciałem zmontować to na TikToku, no ale jednak to nie przechodzi, trzeba montować na komputerze, jest to zbyt duże, e, zbyt dużo ważą te nagrania, chcę, żeby ta jakość była jak najlepsza. Tutaj z chłopakami się cieszę, że bardzo oni chcieli to nagrywać, że od razu podłapali wkrętkę, że się śmiali, coś tam gadali, to jest taki klimat naprawdę, to nie jest udawany, tylko raczej każdy sobie tak robi takie jaja. No ale w planach są, jest nagrywanie właśnie treningu z chłopakami. No i oczywiście te przygotowania, najważniejsze przygotowanie, pokazywanie tutaj tajników, jak być silnym, jakie są tego e, tajne eliksiry, inne rzeczy. Nie no, śmieję się, ale chcę pokazać tutaj, jak się przygotowujemy, bo nie tylko ja będę startował, ale chłopaki, z którymi trenuję, to też, też szykują się na zawody. Konrad, między innymi mój trener, no i tam inni poznacie jeszcze nowych, młodzi tak samo. Młodzi też dobre wariaty sobie trenują. <clears throat> No, jakieś też będą plany nagrywania nowych rzeczy, a więc proszę śledzić, obserwować i dawać jakieś sugestie, co zmieniać. Pozdrawiam serdecznie.